Witam wszystkich i zapraszam ponownie na mój kanał. W dzisiejszym filmie porozmawiamy o 5 aspektach, które każda kobieta ceni w mężczyźnie pełnym męskiej energii. Tak, w dzisiejszym społeczeństwie męskość jest czasami określana jako toksyczna, ale mocno wierzę, że każdy mężczyzna ma potencjał, aby wnieść piękną jakość do zdrowego związku. Ta jakość opiera się na męskiej strukturze, którą może zaoferować dynamicznej parze. W naszym społeczeństwie wielu mężczyzn wydaje się być odłączonych od tego, czym naprawdę jest męskość i jak ją wyrażać w związku, podczas gdy inni kojarzą ją z hierarchią nadmiernego ego. W tym filmie chcę skupić się na atrybutach męskości, które nie tylko kobiety podziwiają u mężczyzn, ale także potrzebują w długotrwałym związku. Zacznijmy od pierwszego punktu – pewności siebie. Mężczyzna pewny siebie, swoich umiejętności i decyzji nie tylko pozwala kobiecie czuć się chronioną przez jego przywództwo, ale także pokazuje jej, że ufa jej własnemu osądowi. Pewność siebie w podejmowaniu decyzji jest ważna dla kobiety, choć nie zawsze się do tego przyznaje, gdyż jest to wyraz szacunku do mężczyzny u jej boku. Kobiety cenią mężczyznę, który nie tylko jest pewny swoich umiejętności i decyzji, ale także potrafi je poprzeć czynami. Można to zaobserwować w prostych rzeczach, takich jak codzienna rutyna i zaangażowanie we własny rozwój lub niepozwalanie, aby zwlekanie pozbawiło cię energii. Mężczyzna, który stawia czoła wyzwaniom życia, pokazuje swojej partnerce, że może stawić czoła trudnościom i w ten sposób daje jej spokój ducha, aby mogła podążać za jego przykładem. Przejdźmy do drugiego aspektu – zdolności ochronnej. Ochronna natura mężczyzny jest czymś, co kobiety głęboko podziwiają i do czego dążą. Nie chodzi tylko o siłę fizyczną, ale o zdolność do podejmowania decyzji, które odzwierciedlają opiekę i bezpieczeństwo w codziennym życiu. Rzeczy tak proste jak upewnienie się, że partner idzie bezpieczną stroną chodnika, to gesty, które kobieta zauważa i ceni. To wzajemne oddziaływanie męskości i kobiecości pozwala jej zaufać mu i odłożyć na bok ciężar świata, gdy jest w jego towarzystwie. Ochrona nie jest tylko fizyczna. Ochrona emocjonalna jest również kluczowa, podobnie jak bycie stabilnym schronieniem i słuchanie bez osądzania. Mężczyzna, który wie, jak słuchać i rozumieć, pomaga partnerowi czuć się bezpiecznie w obliczu jego bezbronności i utrzymywać głęboką więź emocjonalną. Trzecim atrybutem jest głębia emocjonalna. Człowiek, który potrafi zgłębić i zrozumieć własne emocje, nie uciekając od nich, przekazuje bezpieczeństwo i dojrzałość emocjonalną.
W dzisiejszym społeczeństwie mężczyzn uczy się tłumić swoje uczucia, ale mężczyzna, który stawia czoła swoim emocjom i zarządza nimi w sposób opanowany, budzi szacunek i bliskość. Okazywanie głębi emocjonalnej nie oznacza bycia zdominowanym przez uczucia, ale raczej bycie ich świadomym. Mężczyzna, który potrafi opanować emocje w chwilach konfliktu czy złości, pokazując, że potrafi utrzymać kontrolę, daje swojej partnerce duże poczucie bezpieczeństwa emocjonalnego. Jest to niezbędne w relacjach, ponieważ pozwala na konstruktywne rozwiązywanie różnic. Po czwarte, człowiek pracujący. Zaangażowanie w wysiłek i ciężka praca to cecha, która inspiruje kobietę i zaprasza ją do wspierania go w jego projektach i dążeniach. Nie chodzi tylko o to, jaki sukces materialny osiągnąłeś, ale o chęć ciężkiej pracy, aby osiągnąć swoje cele. Kobiety szukają mężczyzny, który nie jest leniwy, który dba o ich zdrowie, finanse i dobre samopoczucie. Kiedy mężczyzna wykazuje się ambicją i wytrwałością, nie tylko wzmacnia swój charakter, ale także unika popadnięcia w bierność, która mogłaby spowodować, że jego partnerka przyjmie rolę macierzyńską, co może pogorszyć dynamikę związku. Wreszcie asertywność. Zdrowa męskość polega na jasnym i stanowczym wyrażaniu pragnień i idei bez popadania w agresję. Asertywny mężczyzna wie, jak wyrazić swoją prawdę, nie przepraszając za nią. A to nie tylko dodaje partnerce pewności siebie, ale także pozwala mu zaufać swojemu przywództwu. Asertywność nie jest synonimem gniewu. Chodzi o wyrażanie się stanowczo, ale bez przekraczania granic szacunku. Zdolność mężczyzny do spokojnej i pozbawionej agresji obrony swojej prawdy daje kobiecie poczucie bezpieczeństwa i pewność, że potrafi przewodzić i chronić, co jest niezbędne w związku. Mam nadzieję, że te punkty będą dla Ciebie przydatne i zachęcą Cię do refleksji nad własną męską energią. Męskość jest potężna i podobnie jak kobiecość ma fundamentalne znaczenie w naszym społeczeństwie. Dziękujemy za obejrzenie tego filmu. Nie zapomnij dać lajka i zasubskrybować kanał. Do zobaczenia w następnym filmie.